Ok, 31 jeszcze raz, bo się wyjebałem wcześniej i źle odjąłem i przez to był zły wynik, ale dobra, jebać, jeszcze raz robimy. W pudełku jest 8 kul, z czego jest 5 białych kul i są 3 czarne kule, czyli mamy łącznie niby tych 8 kul, 5 białych, 3 czarne. Możemy tak sobie zapisać. 3 czy tam C, jebać. I do tego pudełka dołożono n kul białych, czyli jak mamy 5 białych, to jeszcze możemy zrobić taką adnotację, że dodajemy jeszcze n kul białych, NB. N to jest liczba, tak jak 5 i B białe. Czyli teraz mamy więcej niż 8 i tyle. I czarne zostały. Doświadczenie polega na tym, że na losowaniu jednej kuli z tego pudełka i prawdopodobieństwo, że będzie to kula biała, jest równe 11 dwunastych. 11 dwunastych to jest, że będzie biała, czyli jakby jest 11, można taki stosunek, 11 kul białych do 12 wszystkich kuli, jakie są. Jest taki stosunek. I dobra, i 11 dwunastych to jest ten stosunek. I teraz jak to będzie wyglądało w tym naszym przypadku? Jakby przed dodaniem tego było tak, że było 5 ósmych, bo było prawdopodobieństwo wylosowania kuli białej. No bo było 5 białych i 8 łącznie. Teraz jest 5 kul, jakby może tutaj napiszę. Teraz jest 5 plus n tych kul białych i wszystkich jest 8 też plus n. Czyli mamy takie równanie. I z tego możemy policzyć n, które musimy policzyć jak w zadaniu. I jak mamy takie coś, najlepiej wiadomo na ukos mnożymy, no to 11 razy 8 to będzie 88, 11 razy n to będzie 11n, równa się 12 razy 5 to jest 60, plus 12n. Ok. Przenosimy najlepiej to na tą i to na tą stronę, czyli mamy 88 minus 60, to się równa 12n minus 11n. Teraz tutaj 28, ja wcześniej napisałem 22, i tutaj mamy po prostu 1n, czyli od razu policzyliśmy n, nie musimy już nic dzielić. Czyli n to jest 28.